Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Custom Map. Tak, wiem, że Custom Map pojawia się wieczorem, a teraz powinno pojawiać się przez stronę serią Minecraft do tej godziny tak naprawdę. Ale dzisiaj mamy na odwrót, a to z tego względu, że mam dla was naprawdę niesamowitą mapkę, którą zaraz wam zaprezentuję. Słuchajcie, takie mapki jeszcze nie widzieliście, takiego typu mapy jeszcze nie widzieliście i naprawdę będziecie pod ogromnym wrażeniem, więc zostawcie lajka pod tym materiałem i lecimy. Okej, dobra, słuchajcie. Mapka jest autorstwa użytkownika Team Woolu, więc możecie sobie wejść na jego kanał i zobaczyć, jakie jeszcze również mapy tworzy. I aby wystartować z mapą, musimy przejść przez te drzwi, okej. Wow! Okej. Dobra, no, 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 cześć smoku. Wróciłem po moją comiesięczną zapłatę. E, masz dwie godziny, aby dać mi osiemset sztuk złota, mm, albo zniszczę twoją wioskę. Aha, okej. Wow, dobra, hej, um, chodź ze mną, muszę, musimy coś zrobić. No dobra, słuchajcie, nie grałem w tą mapkę. Widziałem tylko taki mały trailer, zwiastun tej mapki, więc zobaczymy, aha, okej, jak to będzie wyglądać i z tego co wiem, to jest tylko przedsmak, tak, to jest tylko przedsmak, więc zaraz zobaczycie, ej, gdzie ty jesteś, ziomuś? Więc zaraz zobaczycie, jak ta mapka jest fajnie zrobiona. Jest, gram bez smooth lighting, a to z tego względu, tu jesteś, że tego wymaga właśnie ta mapa. No cześć, co masz dla mnie? E, smok powrócił, a my nie mamy osiemset sztuk złota. No nie mamy. Mm, jedyną naszą opcją jest pokonanie go. Dobra. Mm, myślisz, że zapewne nie ma sposobu na jego pokonanie, ale długo eksperymentowałem w moim laboratorium. Um, I znalazłem sposób na zmienianie rozmiarów obiektów, zwierząt czy nawet ludzi. Testowałem moją miksturę na małych zwierzętach, większość zginęła, ale ta jaszczurka przeżyła. A, to czyli to jest jaszczurka. To będzie ryzykowne. Eee, Okej. Dał mi kilka rzeczy, których potrzebuję i to nie będzie boleć. Wow! Dobra, tak, i to jest, słuchajcie, to. Jesteśmy gigantem, zobaczcie, jesteśmy ogromni i mamy taki topór w łapie. Eee, fajnie wygląda, nie powiem. Słuchajcie, jest taka mgła, jak widzicie, a to z tego względu, że ta mapa jest tak przygotowana, ale później wiem, że ta mgła zniknie, więc... Yy... Okej, to jest Evil Dragon. Może pozostać pokonany używając miecza, ale tylko kiedy śpi. Okej, czyli nie mamy jeszcze miecza i on nie śpi, więc zapewne rozwalić go nie możemy. No dobra, jak widzicie, jesteśmy gigantami i to wygląda naprawdę niesamowicie. Sam nie wiem do końca, jak ta mapa jest zbudowana, chociaż chyba jeszcze domyślam, bo widzę, że tutaj są... Wow! Widzę, że tutaj są bloki, które możemy niszczyć. Trawę mam. Czy ja z tej trawy mogę coś zrobić? Junk item. To jest jakiś śmieciowy item chyba mi się wydaje, junk, nie wiem. Coś tu jeszcze można zniszczyć?
Uhu, mamy drewno. Czekajcie, czy ja mogę coś skraftować? Ja wiem, że tam e, może nie przeczytałem jakiegoś regulaminu, ale skrafcić tu nic nie możemy, niestety. Ha! Epicka mapka, co? No dobrze, słuchajcie. Mam tutaj, jak widzimy, tak, widzicie taką mapę i te X-y wskazują nam drogę do miejsc, które musimy odwiedzić. Więc zaraz sobie pójdziemy tam i zobaczymy, co tam się znajduje. O, chyba to jest najbliżej. E, Okej. Wow! Ja myślę, że to będzie tylko płaski świat. Ha! Patrzcie, jakieś góry, genialne. Po prostu genialne. E, Okej, tutaj coś jest, po lewej mojej. E, to jest wieża wiedźmy. Może zostać zniszczona używając cudgel. Cudgel, to jest cudgel. Wydaje mi się, że to jest rodzaj broni oczywiście. E, cudgel to mi coś się wydaje, że to może być jakaś macka, jakaś buława, coś w tym stylu. A to? This is a desert temple, it can be destroyed using an axe. Okej, to jest axe, nie? What the fuck? Wow! Wow, ja tu nie ogarniam w ogóle tej odległości w sumie. Oho, coś wydropiło. All Seeing Eye. Wow! No nie. Ta mapka jest naprawdę epicka. Mam nadzieję, że już łapkę zostawiliście, a później odwiedźcie autora i możecie zobaczyć, jakie ma inne mapki, bo to jest genialne. Słuchajcie, wejdziemy sobie na tę górę i zobaczymy, jaki widok jest z tej góry. LOL. Czekajcie, a ja chcę zobaczyć... Czekaj. Wow. To jest ogromne, to jest naprawdę wielkie. Czekajcie, tylko sobie zmienię może V. Wow. Magia. Słuchajcie, macie ten materiał Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, więc myślę, że um, to również wam pasuje. <laughs> Zmieniłem troszeczkę jakość na lepszą i mam nadzieję, że będę teraz w takiej nagrywać. Wow, jaki pogrom. Dobra, a jak ja w ogóle wyglądam? Zobaczcie, jaki jestem ogromny. Ha, no dobra. Okej, trzeba się przemęczyć troszeczkę z tą mgłą. Um, tutaj coś jest, słuchajcie. O kurde, to jest nawiedzony cyklop, może zostać pokonany używając miecza. Nie mam miecza. Niestety miecza nie mam. Eee, czekajcie, wejdźmy jeszcze sobie tutaj, albo nie. Eee, Okej, okay, chodźmy gdzieś tam. Tam coś jest na, na biomie zimowym. Zobaczmy, co tu się znajduje. Oho, okej. To są iglo, mogą zostać zniszczone X toporem, okej, fajnie. Co to wydropiło? Jakieś drzewo oczywiście, Icy Fish, tutaj nic nie ma. Icy Fish, co ona robi? E, możesz poruszać się szybciej, kiedy ją trzymasz. O kurde, a to fajna rzecz jest nawet.
Oho. This is the Easter egg house. It can be destroyed using a cudgel. Dobra, czyli musimy ten cudgel skądś mieć i miecz. Tylko słuchajcie, ee, to jest easter egg, czyli tego jak widzicie na mapie nie ma. To jest taka znajdźka. A to fajnie, to sobie tutaj wrócimy później. Eee, dobra, nie ma co. Chodźmy po mapie może. Tutaj gdzieś. Tu już chyba nic nie znajdziemy. O, aha. Aha, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę jest. Um, to jest kopalnia żelaza. Może być zniszczona przez, po, za pomocą toporka. Okej, tak się przyglądałem dookoła. O, żelazo się przyda, <laughs> chociaż nie wiem do czego, to pewnie też jest junkie tam, no oczywiście, że tak. Co wydropiliśmy? Eee, Kill off, pickaxe, can destroy castles. Eee, fajnie, możemy zniszczyć zamki. Tam mamy zamek. Smok. Smok jeszcze nie śpi, w ogóle nie wiem, kiedy mamy wyczaić, że on śpi, czy to będzie jakaś zmienione, zmieniona animacja, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia. Ale chodźmy może do tego zamku, bo mam tutaj kill off, którym będziemy mogli zaraz zniszczyć sobie ten zamek i zobaczymy, co on nam fajnego wydropi. Um, Windstorm. It can be destroyed using a pickaxe. Może wydropi jakiś mieczyk? Of course! Dobra, mamy mieczyk, słuchajcie, ogromny miecz. Eee, no dobra, smok chyba jednak odpuści nam, kiedy zobaczy taki miecz. Mm, hmm. E, słuchajcie, cyklop, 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 mamy teraz miecz. E, t, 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 cyklop chyba był tam. Nie. Tak, przy tej górze był cyklop, nie? Więc idziemy na drugi koniec mapy, chociaż poruszając się takim gigantem, z takimi stopami, jakie mam teraz, to raz, dwa tam dojdę. Um, jeszcze trochę. Aha, i z tego cyklopa pewnie dostaniemy właśnie jakąś mackę, bo... Mackę, Boże, nie wiem jak to nazwać. Pewnie to dostaniemy. No. Wiecie co, ta mapka w ogóle nie jest wymagająca. Myślałem, że będę się z nim bił czy coś w tym stylu, ale nie. Może ze smokiem będzie jakiś, jakiś, jakaś walka. E, villages. Villages może zniszczyć? Może wioski zniszczyć? Poważnie? E, Witch Tower, okej. Witch Tower and Hermit Houses, czyli ten easter egg zapewne. Ale dobra, chodźmy do Witch Tower. Gdzie jest Witch Tower? Tu jest Witch Tower. Miecz, y, buława. Buława, Boże, to nie jest buława, tylko jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem, to jest... Eee... O Boże. Grało się tyle przecież te gry. Maczuga, no. Wow. Co to się dzieje?
Mogę to zebrać? Nie, czekajcie, bo boję się do tego, bo... Okej. Co to się w ogóle, co to było? Jakiś, jakiś zegarek, który wybuchł? No dobra, ale z tego co widzę, nie ma już ciemności, zobaczcie, nie muszę używać tego oka. Widzicie? O, i smok nam zasnął. A, ha, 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 ha. Czyli zaraz będę mógł go zabić. Ale wiecie co? Chciałbym jeszcze... O, mogę biegać nawet, fajnie. Chciałbym jeszcze do jednej rzeczy dojść. Mamy teraz ten kużel. E, I chciałbym udać się tam, do tego domku easter egg, bo coś czuję, że tam może być coś fajnego. Mapka jest krótka, to prawda. Z tego co wiem, to mapka jest krótka, na jakieś dziesięć piętnaście minut gry. O, więc bez szału. Okej. Czekajcie, coś zebrałem. We did what you... Aha, czyli to jest tylko easter egg. No dobra, fajna rzecz. Fajnie, że się twórcy o coś takiego postarali. Ale te modele są genialne. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Później sobie włączymy jakiegoś game moda i sprawdzimy, bo sam jestem niesamowicie ciekaw. W ogóle pod to możemy podchodzić jak pod normalne bloki, widzicie. Masakra jakaś. Ale... Wiecie co? Jak po drewnie chodzę. Dobra. Mm. W takim razie bierzemy mieczyk i będzie epicka walka ze smokiem, mam nadzieję. No chodź tutaj, ziomeczku. Jaki model? Ten model jest genialny, naprawdę. Świetnie to wygląda. O! No cześć, stary. Mogę cię zabić oczywiście już. Jak śpisz? Aha, okej. Wow! Wow, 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 wow! A się zajuszał. <laughs> No nie! Kurde, genialne. Ocaliłeś wioskę. Hmm. Wow, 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 wow. Słuchajcie, twórcy teraz napiszą, że możemy sobie spawnować zwierzęta, budować bloki, możemy robić co chcemy i cieszyć się życiem giganta. E, no dobrze, zaraz przetestujemy, zobaczymy, jak to działa. O, mogę szybciej chodzić. Nawet bardzo szybko mogę skakać, też bardzo fajnie. Do wody możemy wskoczyć? Nie możemy wskoczyć. No i cóż, wygraliśmy, słuchajcie, przeszliśmy tą mapkę, która jest naprawdę niesamowicie oryginalna. I z tego co widzę, to są chyba wszystko... Czekajcie, tory. Wow! O ja cię kręcę, słuchajcie, to są wszystko modele. O Boże, ale komuś się nudziło, nie? Ja. Patrzcie, to są schody. Huh. Genialny pomysł. Genialny, słuchajcie, zaraz sobie tutaj wysadzimy gdzieś T N T. O, wioski też? Patrzcie. Pokażcie mi to. Nie no.
Też. What the fuck, nie, świetna rzecz, słuchajcie. Naprawdę genialna i jestem niesamowicie zaskoczony, że coś takiego komuś udało się zrobić, bo to naprawdę, naprawdę potrzebowało dużo pracy zapewne. Wymagało dużo pracy, przepraszam. Świetne. Genialne, genialne, genialne. No dobrze, w takim razie słuchajcie, spróbujemy położyć T N T i wysadzić tą mapkę całą na koniec. Czekajcie, co to było? Snow? Ha, a to? What, co to jest? Patrzcie. Ja cię kręcę, świetna rzecz, genialne po prostu. Dobra, e, T N T mamy tutaj. I co my możemy z tym zrobić? Kurde, komicznie to dość wygląda. A, o, smok jeszcze tu jest. Smoka też możemy wysadzić przy okazji. Co to? Same skrzydła są chyba. A to? Co tu się wydarzyło? Aha, o ja jego, ale to jest skomplikowane dość. A nie, jest cały smok, dobra. Okej, no fajnie. Dobra, w takim razie ciebie też wysadzimy, ciebie też, ciebie też i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo coś czuję, że będą duże fajerwerki. Na wielką skalę, że tak powiem. Um, Redstone Torch i uwaga. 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 Serio? Nic nie wybuchło. O, no szkoda. Dobra, w takim razie T N T zapewne tu nie działa, a wielka szkoda, bo chętnie mi się pobawił. Możemy wpaść? Wow, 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 wow. No dobrze, chyba zniszczyłem mapkę całkowicie. Ale wiecie, że ja lubię sobie tak niszczyć mapki pod koniec. Aha, czyli tu jest cały silnik. To nie będziemy tu grzebać może. What the fuck, co zniszczyłem? Aha, to tak działa. No nic, słuchajcie, mapka jest naprawdę genialna i zapraszam do pobrania tej mapki. Możecie sobie sami w nią pograć i zobaczyć, jak ona śmiga. Naprawdę jestem niesamowicie zaskoczony, ponieważ no, coś nowego, coś nowego w grze. Nowy rodzaj mapy, która, no wow. No sami wiecie, jak bardzo mi się podoba. A, przetestujcie ją sami, możecie pobrać, oczywiście link macie w opisie. A, i zapraszam również na kanał twórców Redstone. Co to robi Redstone? Grzybek? What? Co tu jest, ej? Jakiś kolejny easter egg? Czekajcie, grzybek jakiś tu mam. Niestety. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia i dzięki za oglądanie. Cześć!